Siema pany i panewki, witam was. Trzeba na wartko ściepać jedna przyczepa, żeby chociaż jedna mieć. Tylko to teraz troszkę trzeba to przywrzyć, albo spróbować. Widać jakieś pojedyncze porośnięte ziarenka, ale no tego nie przeskoczę. A robalka idzie. A. Trochę żech się nakombinował, żeby podjechać tak jak potrzebuję, no ale jest. Jeszcze moment i trzeba będzie iść łopatować. No, myślę, że już trzeba. O. No, pojedyncze ziarenka widać, że już porosło. Ciekawe, jako będzie pszenica. Jakby ta przyczepa była wyższa, to bych ją wykiprował i wyleciałoby większość. Ale niestety. Musiałbym tu z jakieś pół metra podnieść jakimiś najazdami z tej strony. Dobra. Chytam się za łopata. Co? Idzie. Ta przyczepa tam wlezie i to raczej będzie koniec. Ta drugą to będzie chyba przyczepać z jakiegoś z tych mniejszych, albo w big bagi załadować. Odłożyć to jeszcze do siewu i teraz.
Najgorsze to, że ściągłem dopiero jęczmień ozimy i teraz ten hektar pszenżyta chciałem dzisiaj dali, a na dwanaście pokazują deszcz cztery litry. Jak to spadnie, to zaś jest w dupie dzisiaj. A jut-, od jutra deszcz z burzami przeplatany aż do wtorku. A mamy e, czwartek dzisiaj. Żniwa to już jest. W tym pszenżycie już widać taki minimalny porost, jak się dobrze człowiek przyjrzy w zbliżeniu na telefonie. Bo tak na żywo to nie bardzo. Dobra, muszę podgarnąć i obejrzymy co z tego. O, już dmuchawie brakło. Powiem tak, spichlerz pełny. Tu już ani grama nie wlezie. Tu by może jeszcze z pięćset kilo wlazło, ale nie będę ryzykować. Tu jest, o. Tu już dołek trochę mniej, bo tam też odgarłem trochę. I tak tu jest pięć i pół tony pszenżyta i jakieś... Kurde, jak ja to liczył wtedy? cztery, dziewięć, dwanaście, trzynaście, powiedzmy dwanaście, to dwadzieścia siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem ton. Więcej tu nie dowiem na pewno. A, zresztą i tak widzicie, nie ma miejsca. Kiedyś to się jeszcze tu zastawiało w drzwiach, tu się dawało jakieś wygrodzenie i tu się na ten korytarz też jeszcze waliło. Ale to już stare czasy. A mi tymczasem zostało jeszcze jakieś cztery i pół tony na przyczepie stać. I teraz muszę wymyślić, co z tym zrobić. Pu, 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 pu. Ta przyczepa drzewiana, co tam stoi, ona mieści cztery i pół tony. Ale zaś to przeciepywać całoręcznie. O, no trudno. Czego się nie robi? Dlatego, żeby mieć puste przyczepy. Jedno jest szkoda, wiecie? Ta pszenica po siedemset dwadzieścia, siedemset sześćdziesiąt, paszowa konsumpcja. Jak jest sprzedaż trzydzieści ton, to jest tela, jakby dwa położone byki po osiemset kilo sprzedać. Tu oś-, tu, tu na sześćset, a tu trzydzieści ton. Rozumiecie mnie? Ale oficjalnie z, ze wschodu nic nie jedzie. A nieoficjalnie, co tam poznałem troszkę ludzi przez YouTube'a, to oni mi piszą prywatnie potem, że jak najbardziej jedzie pełnymi pociągami. No, także tam nam, tak nam kit wciskają. Dobra, co se ta przyczepa przyrychtuje na dalszą robota.
Ta dmuchawa przykryja, chociaż już będzie demontowana, ale ją przykryja, bo już nie będzie używano. Ale nie musi też do niej napadać, a coś tam pokazują na południe deszcz. No jak widzieliście przed tym, to na wierchu już spichlerzu jest fol. Także nie było sensu, żeby to stało. Rozebrałem to. Ale z dmuchawą już się dzisiaj szarpał nie będę. Znaczy ogólnie się nie będę szarpał, bo to na widły z tura wezmę i zawieza, no ale nie chcę mi się w widło podpinać specjalnie po to widły się podepnie, żeby przywieźć jakoś słoma czy siano i to się wtedy zawiezie. Zgodnijcie, kto tu zazie. Masakra. Och, a co ja wam chciał powiedzieć? Byliśmy w pszenica ze znajomym, wjechał, zrobił owrotnik. Jeden przejazd, dwa krótkie przejazdy, tamte pole jest króciutkie. Wysypał, okazało się, że szesnaście procent wilgotność i tyle. Mimo tego wziąłem próba, pojechałem do skupu i okazało się, że białko nie, nie trzymie e, parametrów, no i paszówka. Paszówka na dzień dzisiejszy siedemset dwadzieścia plus wat. Ach. No nic, to by było na tyle. A, z takich rzeczy to jeszcze o tam, tam jest coś zaś pęknięte, ale tam brakowało dachówki. Ostatnio pokazywało, że mi tu padało do bala. Już jest styrczono, styrczono ta dachówka. Nie lubię takich rzeczy, bo nie lubię wysokości, ale jakoś to tam zrobiłem. Tu jest przyczepa. Ta pszenica szesnastoprocentowo. Ziarno fajnie wygląda. Okrągłe, grube. A godom, to jest no z owrotnika kąska i z dwóch takich króciutkich przejazdów i fol, fol ta przyczepka. Tu jeszcze trzeba ogarnąć. Muszę się stąd pozbyć tych big bagów. O, ta, takie to do śmietnika. Jakoś zwierzyna mi tu gryzie. Prawdopodobnie większa zwierzyna i trzeba będzie tu wyłożyć im jedzonka. Flizelina wek jakaś wyciągnąć, rozsiewacz, raus i tu przyjdą palety poukładane i na te palety przyjdzie e, no, pomóżcie mi. Przyjdą big bagi, może jeszcze trochę pszenicy i na pewno owies. Tu dmuchawa się doi, tu, tu reszta dwie warstwy big bagów. Tu wam też mogę zaraz pokazać. Tu jest pszenżyto. No, niestety. Gdybych to wiedział, że tak to przyjdzie, to bych sobie to wziął i na to przyczepa zaraz nasypało. Tak trzeba było łopata i posz, pociepać. <clears throat> Pociepać trochę.
Ten mój głos jakoś nie chce wrócić do normy. Nic już zimnego nie pija, może przygazowane przestać pić. <laughs> Nie Maja? Nie Maja, Ramaja, nie Maja. Wiadomo. A jak? Maja się z wami musi zawsze pogadać. Czekaj, tam jeszcze chyba jedna deska została leżeć. Też dum. Na ten, na ta przyczepa nie musi leżeć na dworze. Niech sobie w suchym. <clears throat> Nie wiem, czy mam dość palet. <clears throat> Tak ogólnie to potrzebowałbym jeszcze palety, żeby tu siano na nie położyć. Ale może jakoś bez tego też się do. To są dwie palety. No tam już mówi na palecie pszenżyto do siewu odłożone. Wiadomo, to będzie wyczyszczone i e, zaprawione. Tu ta kosiarka musi stąd odejść, bo tu będzie słoma. Miał mi dzisiaj znajomy popresować ta słoma z pszenżyta, ale niestety zaczęło padać, no i, i tyle. No. Tu pierwotnie był plan, że wywalę całą ta słoma na dwór i była tu świeżo układą, ale nie widzę, żeby tam się coś działo tej słomie. Także ona tu zostanie, po prostu świeżą ją przyłoża. Ten bal muszę na pewno wziąć, bo ta siatka się ledwo trzymie na nim. I tamten też. A reszta chyba okej. A tu ten bajzel, a to się podjedzie. Nie wiem, rozrzutnikiem, dwukołówką albo czymś. No i co to całe trzeba teraz wywalić na ten, na to i do gnojoka. Najlepsze by było rozrzutnik, a zaraz na to naciepać tego marasu z kukurydzy i wywieźć. Cały czas się robota robi. Tam mi czasem ktoś pisze, odpocznij se. No. Jak? No niestety nie da się. Odpocznę se w zimie. W zeszłym roku też tego odpocznę se w zimie. <laughs> Jakoś se nie odpocząłem. Wiadomo, w zimie mniej roboty, ale też powiem, przychodzi jakieś odśnieżanie, pierdoły i naprawy, nie naprawy. No wiadomo, nie nagrywam wszystkiego, bo co tam będę nagrywał wszystko. Może jakąś brzoskwinkę dobro tu znajdę już. O, tak. Mm. Mm. Trzeba po prostu chodzić i macać. Tu w ogóle będzie hardcore. Jak to dojrzeje. Mmm. Pycha.
Tak, piąta wieczór. Przerwa, żeby sobie coś zjeść, a potem ku bykōm. Nie wiem, kiedy zaś będzie szło jechać, młócić, bo do wtorku pokazują dzień pogody, dzień deszczu, dzień pogody, dzień burze, dzień pogody, dzień deszczu i takie coś. Zależy, kaj to trafi, bo na przykład tu dzisiaj w okolicy całej chyba nie padało, bo jakiś tam znajomy jechał młócić na jedna czy na w inkszą strona niż ją pola i tam chyba młóci. No ale wiadomo, kaj chmura przejdzie, tam nawali. Jak nawali, to idzie dalej. Nic, trzymta się, do następnego razu. Słonecznej pogody wam życzę. Nara.